Wy jesteście solą tej ziemi, świętokrzyskiej ziemi. Bez waszego poświęcenia i męstwa nie byłoby nas i naszej ojczyzny. Pragnę wam gorąco podziękować, mówił nie kryjąc wzruszenia do licznie zgromadzonych kombatantów przewodniczący Sejmiku Tadeusz Kowalczyk.
Wasze męstwo, odwaga i bohaterstwo są godne naśladowania. To są cechy, za które macie wielki szacunek i podziw całego naszego społeczeństwa. Dzięki wam, świadkom tamtych dni, tamtych wydarzeń, my młodsi możemy kultywować pamięć narodową i poznać prawdziwe znaczenie słów takich jak honor, patriotyzm, ojczyzna.
Wspomnijmy również tych, którzy broniąc wolności zginęli na polach bitewnych pod Narwikiem, Tobrukiem, Monte Cassino, podkreślał marszałek Adam Jarubas.
Realizujecie Państwo ważny odcinek kultywowania pamięci narodowej. Wasza działalność służy budowaniu tożsamości i świadomości mieszkańców regionu na temat tego, jak wyglądała nasza skomplikowana historia. Szczególnie świadomości osób młodych, dla których trudno wyobrazić sobie okropieństwa wojny i złożoność tych czasów, w którym to wam przyszło zmagać się z historią.
Okazją do słów wdzięczności, wspomnień i wspólnych śpiewów było spotkanie z okazji Dnia Weterana zorganizowane przez pełnomocnika do spraw kombatantów i osób represjonowanych Karola Fijałkowskiego. Na uroczystość do Tokarni przyjechali członkowie zarządów szczebla wojewódzkiego, stowarzyszeń oraz organizacji kombatanckich i osób represjonowanych ze wszystkich powiatów województwa świętokrzyskiego. Uczestniczący w spotkaniu przedstawiciele samorządu województwa gorąco dziękowali zgromadzonym za ich bohaterstwo, odwagę, kultywowanie tradycyjnych wartości i przekazywanie ich kolejnym pokoleniom. Mamy to szczęście, że możemy żyć w wolnej Polsce. Chylę przed wami czoło, podsumował okolicznościowe przemówienia wicemarszałek Zdzisław Wrzałka.
Lasy Świętokrzyskie, Kielecczyzna to rejon, gdzie bardzo aktywnie działały ugrupowania partyzanckie i jakżeż wielu z Państwa brało udział w tych walkach. Jesteśmy dumni z tego, że nasz region, nasz region świętokrzyski tak aktywnie uczestniczył w tym ruchu oporu. Przy współudziale również mieszkańców, cywili. Jakżeż wielu cywilów przecież Bezbronnych poniosło śmierć tylko za to, że chcieli pomóc oddziałom partyzanckim, chcieli wspomóc swoich rodaków w walce o wolność, o niepodległość.
Szczególną wymowę obchody Dnia Weterana w Skansenie miały dla odznaczonego Orderem Virtuti Militari ostatniego żyjącego obrońcy Westerplatte Ignacego Skowrona. Powodem była dziewięćdziesiąta piąta rocznica urodzin oraz mianowanie go na stopień majora. Szacownemu jubilatowi, który z zadziwiającą precyzją opowiadał o wydarzeniach w Gdańsku, marszałek Adam Jarubas wręczył pamiątkowy grawerton. Wszyscy otrzymali od włodarzy województwa pamiątkowe upominki, a później wspomnieniom, wspólnym śpiewom przy ognisku nie było końca.